Król Uzjasz. Nowy król nazywał się Uzjasz. Miał tylko szesnaście lat, kiedy zaczął rządzić krajem. Z wielkim zapałem zabrał się za odbudowę murów wokół Jeruzalem. Umocnił je, a w całym kraju zbudował nowe wieże obronne. Dobrze uzbroił armię i śmiało występował przeciwko swoim wrogom. I Pan darował mu zwycięstwo. Dopóki Uzjasz czcił Boga i przestrzegał Jego praw, w kraju panował pokój i dobrobyt. Judea stała się bogatym i silnym państwem. Bały się jej inne narody i nie odważyły się występować przeciwko potężnemu królestwu. Niestety, często sława, bogactwo i osobiste zadowolenie przyćmiewają oczy i serce, także ludzie zapominają o Bogu, który dał im potęgę. Król Uzjasz stał się dumny. Przypisywał sobie wszelkie zasługi i zwycięstwa. Zapomniał, co to znaczy modlitwa. Zamiast w pokorze dziękować Panu za wszelkie błogosławieństwa, popadł w pychę i robił to, co mu się podobało. Wydawało mu się, że może również wchodzić do miejsca najświętszego w świątyni i tam palić kadzidło, mimo że była ta czynność zastrzeżona dla kapłanów. Kiedy arcykapłan Azariasz to zobaczył, przestraszył się i błagał króla, by natychmiast opuścił to miejsce, bo inaczej Pan go ukarze. Rozgniewany król zwymyślał Azariasza, dając do zrozumienia, że to on jest królem i wszystko mu wolno.
Gdy tylko Uzjasz rozpoczął palenie kadzidła, na jego czole pojawiła się biała plama. Wkrótce całe jego ciało pokryło się takimi plamami. To był trąd, najgorsza z możliwych, nieuleczalna choroba. Uzjasz wyszedł ze świątyni, ponieważ zrozumiał teraz, że to sam Pan wyprowadził go z najświętszego miejsca. Odizolowany od ludzi pojął, że zasłużył na karę. Cierpiał na trąd aż do śmierci. Potem został pochowany obok innych królów judejskich. Historia życia króla Uzjasza pokazała wielu ludziom, w jaki sposób Bóg może ukarać zło. Na podstawie drugiej Księgi Kronik, rozdział dwudziesty szósty oraz Księga Przypowieści Salomona, rozdział dwunasty. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.